Dla nas w dzisiejszym spotkaniu najważniejszy jest etap, tak jak dla Eriksona powiemy, etap między dzieciństwem i dorosłością, czyli dorastanie. Tutaj macie Państwo spotkanie, które odbyło się około miesiąca temu właśnie, gdzie bardzo dużo młodzieży przyszło, wspierając osoby z problemami psychicznymi, wspierającymi działania, które będą działaniami zarówno dobrymi, systemowymi dla opieki w zakresie zdrowia psychicznego, ale również generalnie wspierające osoby, które mają problemy natury psychicznej. Młodzież bardzo pięknie angażuje się w tego typu czynności prospołeczne i potrafi cudownie wychodzić również ze swojego egocentryzmu, który zasadniczo jest przypisany do etapu dojrzewania, ale jednak to potrafi. Tutaj my oczywiście w okresie dojrzewania widzimy to, co się zmienia. Dzieci stają się z tych śmiałych, aktywnych, społecznych bardziej nieśmiałe, wrażliwe, czasami pojawiają się zachowania agresywne, pojawiają się różnego rodzaju konflikty, które dotyczą różnych środowisk, w którym człowiek funkcjonuje. Konflikt wartości, ideologii, stylów życia. Często dzieci mówią, nie chcę być tak jak mój ojciec i moja matka. Teraz mówią, nie chcę tak jak mój ojciec i moja matka tyle pracować. Chciałbym innego, lepszego życia dla siebie. Wcale nie potrzebuję tej forsy, którą oni w tej chwili zarabiają. Nowe, prawda? Również pojawia się bardzo duże napięcie o charakterze intrapsychiczne, które trudno też kontrolować, regulować ze względu również na zmiany biologiczne, zmiany hormonalne. Pojawia się tutaj skłonność do ekstremizmu, do radykalizmu, do rygoryzmu w myśleniu, w działaniu oraz częste zmiany swojego statusu, które również mogą prezentować się w postaci zmian wyglądu fizycznego. Że na którymś etapie Państwo jako rodzice, nauczyciele zauważają zupełnie inny kolor włosów, zupełnie inną fryzurę, jakieś elementy piercingu, a i elementy ubrania, bo na tym etapie młodzież chce i chętnie właśnie zmienia swój wizerunek, radykalizuje się, staje w opozycji do tradycyjnych poglądów. Jest to część etapu rozwojowego, który ma charakter normatywny. Warto o tym pamiętać. A zatem jak myślimy o koncepcji Eriksona, bo tak naprawdę nasze spotkanie dotyczy i nawiązuje nieustannie do koncepcji eriksonowskiej rozwoju człowieka, w tym piątym stadium rozwojowym kluczowe dla ukształtowania jest tożsamość. Tożsamość, czyli jakby zdolność definiowania siebie w odróżnieniu od świata zewnętrznego, gdzie w efekcie przejścia pozytywnie przez ową fazę dojrzewania człowiek jest w stanie odpowiedzieć na pytanie, kim jestem, w różnych obszarach rozwoju. Przyznacie Państwo, że jest to niesłychanie trudne. Kim jestem jako człowiek ze swoimi kompetencjami, zasobami, słabościami, kim jestem jako osoba, jakie mam poczucie własnej wartości, kim jestem w relacjach z innymi ludźmi, jakich ludzi wybieram wokół siebie, jaka jest moja orientacja seksualna, jakiego partnera w relacji intymnej poszukuję i kto jest dla mnie ważny, a gdzie chciałbym zawodowo się realizować. Proszę zobaczyć, ile różnych sfer jest do zdefiniowania, żeby budować tożsamość człowieka dorosłego, który już łatwiej będzie przechodził przez życie i łatwiej będzie miał e, możliwość dokonywania pewnych ważkich wyborów w swoim życiu. To, żeby te wybory były słuszne, rzeczywiście musi się ukształtować tożsamość, ale pamiętamy, że ta tożsamość jest finalna dla tej fazy rozwojowej, a nie możemy oczekiwać tego, że w trakcie trwania właśnie okresu dojrzewania, okresu adolescencji, tutaj używam tych celowo zamiennie tych określeń, już będziemy od młodzieży oczekiwać tego, że oni nam powiedzą, jacy są. Oni są na razie póki co poszukujący. Jeśli są poszukujący, to siłą rzeczy są ustawieni i wystawieni na doświadczanie szeregu różnych kryzysów psychospołecznych, ponieważ oddziaływania ze strony polis mogą być bardzo zróżnicowane i mogą być wzajemnie sprzeczne, bo zupełnie inne oczekiwania mogą mieć nauczyciele w szkole, he? Zupełnie inne oddziaływania i oczekiwania mogą płynąć ze strony rodziców, którzy wiedzą lepiej wiele razy i mówią, ty to będziesz dobrym lekarzem. Inne zupełnie oddziaływania i oczekiwania płyną z innych środowisk społecznych, które mówią, idź swoją drogą, rób co chcesz. Fajnie, tylko dobrze by było wiedzieć, co się chce na tym etapie. To jest bardzo trudne. W tymże skoku pokwitaniowym, który pojawia się również w okresie dojrzewania, następuje bardzo wiele zmian. Te zmiany również dotyczą obszaru soma, jak właśnie mówi Erikson, czyli obszaru cielesnego, obszaru fizycznego. Następuje tutaj bardzo szybkie przyspieszenie wzrostu, przybierania na wadze u dziewcząt około dziesiątego roku życia. Tutaj mm, następuje ów wzrost właśnie wysokości ciała, również pojawia się pierwsza miesiączka. Chłopcy troszkę później wchodzą w ten skok pokwitaniowy. Um, może on ulec bardzo mocno przyspieszeniu, mniej więcej trzynasty, czternasty rok życia. To rodzice wiedzą, jak to po wakacjach trzeba kupować nowe buty o dwa numery większe. Pod koniec skoku pokwitaniowego chłopcy średnio zyskują od dwudziestu ośmiu do trzydziestu jeden centymetrów, a dziewczęta od dwudziestu siedmiu do dwudziestu dziewięciu centymetrów.
U chłopców oczywiście zmienia się również sylwetka, staje się ona bardziej kanciasta. Oczywiście ten wiek kostny się też zmienia, do około dwudziestego piątego roku życia wzrost kostny może nawet następować. U dziewcząt też również zmienia się absolutnie sylwetka, powiększa się miednica, e, zaczyna odkładać się w różnych częściach ciała tkanka tłuszczowa, czego dziewczęta bardzo nie lubią, bo e, zauważają, że właśnie pupa im się zwiększa, piersi im rosną. Niestety tutaj jakby też mamy pewne trudności w zaakceptowaniu tych zmian, zwłaszcza wtedy, kiedy one pojawiają się szybko i bardzo dynamicznie. Tutaj też pamiętamy, że istnieją różnice pokoleniowe, również ten wzrost masy ciała, zmiany biologiczne następują wcześniej w porównaniu z pokoleniem pierwszym, z pokoleniem rodziców. Tutaj również oczywiście widzimy taką zmianę pokoleniową, zmianę społeczną również związaną z tym owym wspominanym czynnikiem rozwoju środowiskowym. No zdecydowanie jesteśmy wyżsi i ciężsi niż pokolenia poprzednie, ale dla pociechy możemy powiedzieć również, że jesteśmy pokoleniami, które coraz dłużej żyją, również jakby z tych powodów czynników o charakterze środowiskowym. Dojrzałość płciową rozpoznajemy, to jest dla nas dosyć jednoznaczne. Niestety tu musimy też pamiętać, że często rodzice nie są przygotowani zarówno mentalnie, jak i w odniesieniu do wiedzy, do tego, że dzieci przeobrażają się i stają się dojrzałe płciowo. Zarówno dotyczy to dziewcząt, jak i dotyczy to chłopców. Niestety ta niewiedza rodziców w tym zakresie może być ważnym niedostatkiem jako czynnik rozwoju i może powodować to, że dzieci neurotyzują się, uciekają z kontaktu ze swoimi rodzicami bądź korzystają z nierzetelnej wiedzy, co później powoduje to, że buduje się u nich poczucie nieadekwatności czy poczucie mniejszej wartości, zwłaszcza jeśli porównują się z materiałami internetowymi, z wzorcami, które tam się pojawiają, które najczęściej mają charakter przeskalowany. Zmiana rozwojowa również dotyczy sfery społecznej, sfery poznawczej, sfery emocjonalnej. Te zmiany rozwojowe również przeobrażają, transformują również więzi z rówieśnikami, również w odniesieniu do tego, jak powinno się funkcjonować zgodnie z nabytą wiedzą w odniesieniu do pełnienia określonych ról męskich, ról kobiecych, społecznych ról męskich i kobiecych. No niestety tu negatywne oddziaływania środowiskowe również możemy, a propos stereotypów, również możemy obserwować, tak?
I również jest to związane również ze zmianami o charakterze biologicznym, to ten fakt, że kluczowe wydaje się to, żeby młodzież zaakceptowała swój zmieniający się dynamicznie wygląd zewnętrzny i żeby mogła w sposób skuteczny i z zaufaniem do siebie używać własnego ciała do pokonywania przeszkód, uprawiania sportu, miała świadomość budowania swojej zwinności, gibkości, ale również wytrzymałości, bo również ta wytrzymałość bardzo ładnie tutaj się zmienia i pogłębia.